Zatrzymaj się na chwilę i pomyśl o swoim problemie. Taką dzisiaj robimy intencję, żeby wylosowała się karta z talii kart Twoja transformacja. Ja wylosuję dwie karty, a Ty sobie teraz wejdź w pole, połącz się ze sobą, pooddychaj trochę swoim problemem i poproś Wszechświat, aby dał Ci odpowiedź poprzez jedną z kart. Zdecyduj, czy wybierasz kartę, którą wylosowałam z numerem 1, czy wybierasz kartę z numerem 2. Jeśli wybrałeś kartę z numerem 1, akceptacja siebie, za co lubi mnie świat. Przeczytaj sobie ten dekret i napisz, czy z Tobą rezonuje. Jeśli wybrałeś kartę numer 2, to nazywa się ona Wdzięczność za pracę. Przeczytaj sobie ten dekret i napisz, czy on z Tobą rezonuje. Jeśli chcesz mieć swoje karty transformacji, zapraszam do sklepu.